Siema, dziś pokażę wam, jak zostałem handlarzem na anarchia.gg. No ale dobra, ja bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Moją taktyką było tepanie graczy i sprzedawania z nich itemków. Jednak czy mi to wyszło, oglądajcie do samego końca. Na samym początku postanowiłem zbudować trapa. Nie był on najlepszy i w sumie też nie był najgorszy. Wolne. Ej, niewidzialny. Lognął. Moja stara dobra technika. Złapał. Ej, on jest weź, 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 Pepus!
A, tepnął mnie.
On mnie tymi. Mam twoje serce i mam twoje wszystko, na spokojnie.
Jak on to zrobił?
On ma perłę tego, perłę przemienienia.
Jestem gotowy przeżyć.
Tak.
Czekaj, bo mam.
Dwóch tepem misklikiem.
Nie, raka. Czekaj.
Chill.
Bobo? Bobo.
Czekaj, łap.
Paweł.
Ej, jest, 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 jest!
Co ma? Bobo? Bobo.
Następnie dostałem giga grubego donate od widza, ale w sumie zobaczcie sami. Yo, co on mi dał? Co jest? No. Ej, no i jest deblisowy!
Jaki?
No, nie, zepsułeś to!
Ja nie! Wyszedł.
Wyszedł?
Wyszedł.
Kurna, czekaj.
Chodź, chodź do góry, tridentem.
Czekaj, dobra, chill, ja piję stręfa, ty uciekaj, uciekaj. Ja się z nim chwilę poklepię, bo mam no, wystarczające itemki.
Z nim?
Czekaj, czekaj, nie, ja na razie muszę zlecieć. O, dobra.
Pomogę ci.
Nie leci, masz za mało serc. Ja jak zginę, to wiesz, że nic się nie stanie.
No ale
On ma miecza dobrego. Nie, Pepus, no nie! Dobra, nie, to nie ty, to widz. No nie, widz.
co on robi?
Nie, dednę. On ma taki dobry miecz i on ma giga dobre PvP. Dedem. 900 się kupiły dripstone'y, pozdro.
Co ma?
Czemu anarchiczny znowu?
Że jak? I się rozkopał, kurde.
Dziękuję, Pepus, za koksy, serio. Ale i tak dednę. Pomimo tego, że dałeś mi te koksy. Proszę! Nie, nie zużyło mi co? Czemu mi tego nie użyło?
Co się stało?
Dobra, chyba się poddaję, nie wiem. Zlagowało go. No, dzisiaj jest tragiczny dzień. Nie pierdzielne, tepnął mnie Olafik.
Kończysz?
Co to jest za trap? Nie wiem, jakbym tu zginął, to mi się połamał chyba.
Ale głowy to drogo.
Zlogał, Boże! Czekam tu na niego. A nie, nie zlogał! Zabiłem go! Zlogał, jak mnie zauważył! Ale go ładnie zabiłem! Mam dla ciebie głowę i miecz plus 17% diaksowy i pum. Czyli za 1000, nie no nie, za 500 sobie go sprzedam. Dobra, tepnął mnie Marcel, 6-6. Myszka mi nie działa. Dobra, no odbugowała się. O Boże, tepnął mnie w gówniane miejsce. Wytepałem się Horusem od razu. Jest Marcel 6-6, ma totem. Co jest? Co się mu stało? On mi perełkę walnął? Seba. Chodź tu, Seba. Chodź tu, Seba. Nie logniesz. Zawalnąłem Sebę. Pepus, nie wiem, czy cię nie będę mógł tepnąć. Zaraz ci tepnę, to może oni się zalogują, jak go zabiję. Czyli Marcel mi walnął perłę, miał totem. Nie wiem, czemu nie przyszedł pomóc koledze. Nie wiem, czy taki Dexy. Zabiłem! O Boże. No to nieźle. Nieźle się dzieje, chciałem powiedzieć. Jest zarąbiście. Aha, bo to jest nielegalny trap. Nielegalny trap zrobili bracia. Dobra. Nie no, tutaj nie ma co zrobić. To jest nielegalny trap. Jezu, nielegalnym trapem mnie zabili. Dobra, nie miałem już szans. Dobra, tepnął mnie. Co to za trap? A to jest trap pewnie jakiś. Tak, to jest trap. Kurde, no on ma tu już trapa przygotowanego, ja nie ogarniam w ogóle, się boję, że on mnie wknoka, ale spróbuję go to jakoś zabudować albo zagrać jakoś mądrze. Dobra, ale chyba mu to nie wychodzi aż tak. A bo to jest kolejny trap, co jest? On mnie nie wknokał do niego. Ile ma tych trapów przygotowanych? Nie no, jego kolega tu przybiegł. Dobra, ja uciekam na spawna. Nie chce mi się bić na dwóch, tym bardziej jak miałem przygotowane trapy. Dobra, tepam mnie Kabis. Zobaczymy. O Boże, co to jest za trap? O Boże, on ma banie przecież, co on odpieprzył? Znowu nielegalny trap, no! What the fuck? Jest! Schorusowałem się! Znowu trap przy sektorze! Nie wiem, anarchicznie się we mnie wklepał.
Kurczę, dedłem, no nie. Dobra, jestem przygotowany na kolejne tepnięcie, więc co? Biorę się za tepanie. Dobra, tepa mnie typek. Mam nadzieję, że nie zginę, bo nie powiem, ciężko mi się będzie odrobić. No i chyba w tym przypadku nie zginę. Nie wydaje mi się, żebym zginął. Ale mamy 1 w 1, nie wziąłem niestety stręfa. Ale widzę, że mi uciekają. Nie no, nie dam im uciec, muszę chociaż jednego zabić. Kurde, no ucieka mi, ale no nie ucieknie mi, jak mam reniferka. O ile w ogóle będę dzisiaj trafił, bo coś nie mogę dzisiaj trafić tym mieczem. Proszę, do tego kanionu. Jest, spadł do tego kanionu! Dobra, teraz go rozwalę. W tym kanionie już nie żyje raczej. No nie. Dobra, nie ma tridentu. No nie, uciekł mi! No nie. Teraz jakby tam wleciał, to by zginął. Nie, nie gadajcie, że on mi lognie, no nie. Jest, hitnąłem go! Zabiłem go, zabiłem go, lognął! Wiedziałem, że lognie! Let's go! Dobra, tepnął mnie kolejny gracz. Postaram się znowu uciec z trapa, jednak... Ale fajnie! Ale mi się pofarciło, jesteśmy jeszcze w jakiejś wiosce, znowu nie wziąłem stręfa, znowu zapomniałem. A jakbyśmy szybko walnęli jednego, to by tak fajnie było. Proszę. Nie. On mnie podkopał, nie wierzę w to. Walnę. Jest. I to by było chyba na tyle. Dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Siema.